Dzień dobry, System Shock jeden, Alfa, Diagny. Kurczę, koleś ma reakcję dobre całkiem. A to mam schylanie się oraz e, wychylanie. Kurde, mapa. To miejsce jest bardzo dobrze chronione, to jest dziwne. Ale ja na szczęście te cyborgi mam zaznaczone na mapie w pewnym sensie. To jest w sumie całkiem konkretnie przydatne. Tak, teraz mam szukać jakiegoś e, tego hmm, miejsca. I coś, jak to działa? Bo mam coś jak sonda logii. To nie, to nie to. A nie, ja tego w ogóle nie wziąłem, tego um, analyzer, coś tam. Kurczę, co ja mam teraz zrobić? Mam szukać. Mam chyba wyklikać każde to miejsce, albo nie wiem, no, będę, będę eksplorował. Chłodzenie procesora. A, czyli to wszystko jest opisane, co jest, co? O, głowa. C siedem, to mnie chyba nie interesuje. Monitor funkcji życiowych też mnie nie interesuje. Interesuje mnie coś, co jest odpowiedzialne za wystrzeliwanie na przykład ogrodów. No nie! Poważnie? O, wy jesteście beznadziejni. Eee. No to w sumie ja jestem najbardziej beznadziejny, bo to moja wina, że nie zapisałem. A, o, o. Niech was szlag. Nie. Come on, kucaj. Pe- pełzaj w sumie. O rany, niech to szlag. Dobra, trudno. Czołgać się czas. A ja chyba zaraz pójdę sobie po herbatę. Przydałby mi się autopilot jakiś. Otwórz i powstań, chłopie. Dobra, jak stąd szybko wybiec? Nie bądź zmęczony.
Bum. Już nie jesteś zmęczony. Niestety tak nie działa. E, dobra, czyli... Tędy... I do windy. Dobra, zapis. I wiecie co? Przy okazji teraz jak już tu znowu wchodzę, to zrobię inny myk. Wezmę te przedmioty, które będą przydatne tak czy inaczej. A przedmiotom tych... Przedmioty te znajdę tutaj gdzieś. Mam takiego ciecia? Jesteś. O, dwóch nawet. Na trzech. Au! Hurra! O kurczę, nie mam zdrowia. O nie. I apteczek prawie nie ma. To jest zło, czyste zło. Zło w czystej postaci. Brak apteczek. Chodzi mi o te patenty. Nie wiem, ile mam wziąć. Wezmę z trzy na wszelki wypadek. Czy pewnie tylko jeden wystarczy. Tramat po prostu. Czemu te drzwi cały czas się otwierają, zamykają? Hej? Co się kurde dzieje? Zamknąć. O hej! O kurde, niebezpiecznie, niebezpiecznie, niebezpiecznie. Uff. Coś szybko się respawnujecie, niedobrze. Nie podoba mi się to. Dobra, teraz wszystkie te drzwi z każdej strony w tym poziomie będą otworzone. Czy będą otwarte? Będzie można przejść przez nie? Wrzeszczcie, wrzeszczcie. Nie robi to absolutnie żadnego wrażenia. Aż ty... Wycofaj się. Um, um, Magnum. Układ trzysta siedemdziesiąt jeden. No dobra, a skąd mam wiedzieć, który układ mam? Siatka dodatkowa. A zaraz, na przykład jakbym chciał coś takiego zrobić? Nie, to nie działa. No nic. A z... Eee, mm, to ja może mam coś takiego zrobić, że mam wpisywać numer tych układów w tamten analizator i ten, on mi wtedy powie, który nie działa. Kurczę, nie wiem. Być może tak.
E-kanał siedemdziesiąt siedem? Ale kanał. Co ja się wpakowałem? Na pewno żaden e-kanał mnie nie interesuje. Tu się zbliżasz. Kurczę, będę, kurczę, to będzie trochę właśnie pokomplikowane. Siatka głównego doku. Dobra, to nie. Sporo gadżetów. A co to jest? A. <laughs> Kontroler trasy czterdzieści siedem A, czterdzieści siedem B. Doskonale. Układ siedemdziesiąt trzy. Oh man. Kontroler pól siłowych. Kontroler trasy czterdzieści siedem C. Kamera? Gdzie ty? Ej! Kurde. Ej! Ej! Hej, hej, hej. O, no nie. Nie. Co jest grane, no. Przestań strzelać. Mm. Ja to muszę mieć zaznaczone na mapie tylko dlatego, żebym wiedział, że już tu byłem, bo inaczej będę się gubił. Ponadto amunicja. A, jakie to jest denerwujące. Bezsens. Istny. W materialnej postaci bezsens, no ale trudno. No, teraz mam to zaznaczone jeszcze tylko tam, ta odnoga. O, psiup, no dawaj zaznacz, no i dobra. Kurczę, zapis. To jest absurdalne. Nie, nie bądź zmęczony, nie teraz. Ej, zaraz, zaraz, uważaj, tu nic nie ma. Tu już sprawdzałem te wszystkie nazwy. No to tylko tutaj mi zostało. Okej, ale jeszcze widzę następnego błazna. Ej! Ile ich tam jest?
E? Okej. Było ich trzech. Takich trzech jak was trzech to nie ma trzech. Okej. Kolejny e-kanał. Układ dziewięć dziewięć osiem. Sprawdzić trzeba. Plama krwi nie można użyć. czterdzieści cztery. Wow, szybko poległo. E, dobra, tylko muszę zapisać, gdzie są te układy. Dwa. Te układy są w sektorze... A jeszcze nie wiem, jaki to jest... O, kamera. O, zmienił się broń. Albo, znaczy ja zmieniłem, tylko niechcący. Nie mam więcej kamer tu? Chyba nie. To była beta. Dobra. Spadam stąd, bo mi się nie podoba to miejsce. Teraz. Z tej strony trzeba sprawdzić. Zaraz, tutaj są drzwi. Tutaj mamy kolejne. Tu już nadbyłem chyba przez chwilę i... Alfa. Tu już jest, tu mi się z... Umarłem, nie? Wow. No jakim cudem coś mnie tu zabiło? O kurde, nie! Się taki sposób. Eee. Dobra, udaje się. Trochę to niebezpiecznie nawet. Pełno tutaj durnych cyborgów. Oj, kanał energetyczny C dwa. C cztery. Nie ma tu nic za czaszką. To będzie C trzy. Nie, chłodzenie procesora. Kuku. C siedem. Monitor funkcji życiowych. Zapis.
O, kuku. O, tutaj coś będzie. Nie. Okej. Kontroler wytwarzania pożywienia. Główny układ wentylacyjny. O, hej, widzę cię. No, takie strzały to nie każdy potrafi. O, hej. Cóż to miga? Naboje. Mm-hmm. Kontroler transmisji nie interesuje mnie. Kuku, nic. Kontroler filtracji powietrza. W ogóle dawno żadnego loga nie miałem. To dziwne. Chyba nie. Eee, nie jest tylko w sumie. <clears throat> A to co? A to już mam. Karabin po prostu. Amunicja do niego. O, układ trzysta trzydzieści trzy. To trzeba zapisać. Tu patrzyłem, tak. pięćset szesnaście. I sto jeden. O, lo, o, właśnie mówiłem, wywołałem loga z logów. To jest alfa generalnie. Tu jeszcze widzę jakiś gadżet. Amunicja do Magnum. Jakiś log. Może to ten będzie spierdzielony właśnie ten układ, który to jest? sto jeden. To jest poziom trzeci. Hayes.
Jared, it's me, Jody. You heard anything about that new viewing room up on the exec deck? What are we supposed to view, anyhow? Are the seats or tickets or what? Give me a holler if you know anything.
Give me a holler if you need any questions. Hey Jared, czy słyszałeś o otwarciu nowego obserwatorium na poziomie wypoczynkowym? Wszyscy mówią, że otwarcie będzie szałowe. Jak chcesz, to wpadnij do mnie. Zdobyłem, zdobyłam. To kobieta mówiła, bilety dla naszej paczki. Tak sobie myślę, że może nawet otworzą barek. I przerwa. Z powodu barku.